Dzień dobry. Dzisiaj co? Mamy znowu sterowniczek MPPT, ale z wbudowanym Wi-Fi, tak? Ze swoim modułem Wi-Fi. Jest to wersja 60 amperowa. Zaraz mu się przyjrzymy. No najpierw kawka. Kawka dzisiaj od pana Mariusza Cackowskiego. Dziękuję bardzo. Ja akurat herbatkę w tej chwili, ale nic się nie dzieje. Podłączymy sobie baterię do tego kolegi. Tak jak widzisz, moduł Wi-Fi, zwykły ESP po prostu na kabel mini USB. Podpinasz do niego i z aplikacji, producent ci daje aplikację taką prostą na pewno, no bo to one zazwyczaj są proste. Natomiast masz, tak? Masz podgląd przez Wi-Fi. Myślę, że do Home Assistanta też możesz go podpiąć bez problemu. Jeżeli używasz Home Assistanta, no to masz powiedzmy gotowca, tak? Wpinasz wio i zbiera wszystkie dane. Co potrzebujemy? Potrzebujemy jakiś prądzik do niego, tak? Baterii plus, baterii minus. Już sobie podłączamy. Poszło napięcie. Wentylator się uruchomił na maksa, zwolnił. Powiem Ci, że wcale cichy nie był. <clears throat> Jest to wersja 60 amperowa, tak? Chyba powiedziałem o tym. Wydajność 98,2% tego MPPT. Dosyć wysoko. Dosyć wysoko. Do 160 V można mu wpinać panele. Czekaj, muszę to znaleźć, daj mi sekundę. Tu jest. Dla 48 V. Mam nadzieję, że mój telefon to wyostrzy normalnie. Dla 48 V od 72 do 160, dla 24 V do 105. Szkoda, że z każdym zakresem po prostu niższy zakres pracy MPPT. Na przykład w tym EASanie masz jeden zakres, po prostu, nieważne jakiego magazynu używasz, on sobie to przerabia. Tutaj widzę, że do magazynu po prostu dorzucone. Ale 160 V. Ja mam 163. Nigdy nie przeciążaj, powiedzmy. Nie mogę wyższego napięcia podać, ładnie na czerwono napisane. Ja już to <laughs> będę mieć przesadzone, spokojnie. Nadgonimy to diodę. Tak? Zaraz spróbujemy. Ale wróćmy do aplikacji, którą daje producent. Tu mam jakiś stary telefon. RTT. Zaraz sobie znajdziemy sieć Wi-Fi. I mamy kontroler MPPT. Hasło do niego 8 ósemek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Połącz. Ok, jesteśmy połączeni. Uruchamiamy aplikację.
I mamy podstawowe parametry, tak? Czyli napięcie magazynu, ile panele robią i ile panele. Pierwszy z lewej, solar voltage, czyli ile mamy voltage'u na panelach, battery voltage, czyli na baterii, solar power, czyli ile wat aktualnie panele robią, no i battery charge, czy current, czyli ile amper ładujemy w baterię. I mamy to też ładnie na dole podane. Czy możemy sobie tu zmienić ustawienia? O, widzisz, możemy sobie ustawić rodzaj magazynu energii, jaki mamy. Jeżeli mamy baterię szeregowo, tak samo możemy sobie tu wpisać ładnie, ile mamy baterii. No ale dobra, dobra. To zostawiamy, na razie nic tu nie zmieniam. Zaraz go po prostu podłączymy do mojego tego. Do LiFePO zmieńmy. Fajnie, że nie musisz nic klikać, że masz z telefonu ten, ale wiesz co, nie zapisuje ci historii, tak? No bo tu jest ESP32, ten kontroler do Wi-Fi, który to tworzy, także on to po prostu wyświetla. Nie zapisuje ci tych danych i tak samo nie zapisuje na sobie. Czyli no Home Assistant by się przydał. Podłączymy mu przewody, przygotujmy go, podłączymy go do magazynu, sprawdzimy go, co? Tu mamy nasz przewodzik 6 mm kwadrat. Jak widzisz, tak na styk, na styk, żeby się zmieścić. I co? I taki malutki dosyć, co? <laughs> Patrząc na resztę. Ale pamiętasz moje przewody ostatnio, co miały 70 stopni? Mamy podłączony zwykły kabel z przedłużacza. Mamy nasze wejście do paneli. Teraz zerknijmy sobie na pierwszy string mój, ten, który użyjemy. Aktualnie ma 135 V, 140 MPPT1 i robi nam 1045 W. Tak? Ale zwalniamy go, MPPT1 wyłączony. Teraz możemy go zabrać dla nas. Czekaj, ja sobie jeszcze wezmę miernik teraz i sprawdzimy sobie jego napięcie otwarte, wiesz? Bo tak jak mówię, on jest do 160 V, natomiast moje panele chyba 163 teraz robią. Moje napięcie to jest 174. Nie podłączę go. Nie podłączę go, nie zbiję tyle diodami. Nie ma opcji. 14 V za wysoko. Poczekaj. Czy ja mam tu diody pod ręką?
172,7 mamy po zapięciu <laughs> takiej rolady. Trzy diody. Nie, nie ma sensu. A więc jesteśmy chyba 3 godzinki później. Jest kaweczka, także dziękuję za kaweczkę, dziękuję. Bez kawki to nie robota. Zobacz na produkcję PV1. Mamy 128,3. Odpiąłem jeden panel. Niestety produkcji nie ma. 18 W. A według falownika on pracuje od 120 do 450. No ale widzisz, no te 128 wcale nie powoduje produkcji. No powinien już choćby do tych 120 zjechać i już coś robić, nie? No 19 W to jest taki, wiesz, stand-by. No trudno. Trudno. Ale okej. Wypinamy ten string środkowy. Muszę go zwolnić. I teraz podłączymy go do tego kontrolera, tylko ja widzę, że na odwrót wtyczki przykręciłem. Hola, amigo. Co to się stało? Co tak czuć świeżakiem? No, normalnie czuć świeżakiem. Na odwrót mam złącza. Jeżeli bym teraz podpiął, to kolega, który mi pożyczył tego sterownika, chyba by się nie pogniewał, bo po prostu by dostał nowy, no. <laughs> Mógłby wybrać inny, jakby chciał. Kurde. Jak jest to moje, to się nie martwię, natomiast jeżeli to jest czyjeś, to wiesz, trzeba dbać lepiej jak o swoje. Ok, wtyczki są poprawione. Mamy tutaj widok teraz z aplikacji. Możemy się podłączyć do naszego sterownika. Mamy napięcie. Mamy produkcję. 530 W. Tutaj mamy 570. Na telefonie już też. Troszeczkę widzę opóźnione na telefonie, ale spoko. Zjeżdża na 100 W, 100 V znaczy. A ładnie obciąża, 10 A, 100 V. A tak będzie trzymał właśnie 100, 102, tak już będzie pracował. Śledzi już sobie słoneczko.
MPPT Energy 0 kWh. Brak błędów. MPPT out current 0 A. A czemu? A czemu? Powinien nam pokazać teraz, nie w amperach tak samo. Do baterii idzie 10 A, ok, na poziomie baterii. Natomiast z paneli 5 A. Musimy sami to przeliczać na pół. Czemu tego nie podaję? Zmień parametry. Com adres, to nie, COM1. Patrz, LiPo nie zapisał mi tego, że LiFe wpisałem. Sam sobie zmienił LiPo i numer 4T wpisał. Dobra, to jest tylko napięcie, także nie ma problemu. Ale powiem Ci tak, ładuję 600 W teraz. Tak, 570, 580, wentylator nawet się nie kręci. Cisza w ogóle, zimny. Nic się tu nie dzieje. Fajne, fajne. Wiesz co, powiem Ci, że jak miałbym wybierać jego albo Easana, na pierwszą myśl Easan jest lepszy, wziąłbym Easana. Nie wiem, jaka jest cena tego, zobaczę później cenę tego sterownika. Natomiast tak jak widzę, 500-600 W, nic się nie dzieje, powiedzmy przy 800 dopiero włączy ten wentylatorek. Chyba bym takiego też wziął, z uwagi na tą komunikację, że tu już masz to z głowy, masz to gotowe pod Solar Assistanta czy pod coś, żeby sobie te dane zbierać. No bo akurat te dane są dla mnie najważniejsze. No jeden podłączy i nie zwraca uwagi na to, wystarczy mu taki widok tutaj na tym, a drugi tak jak ja, chcę mieć te rzeczy zapisane, chcę to widzieć, śledzić, potem cofać się w czasie, oglądać historię. No i tutaj mamy to łatwiejsze, tak? Wyciągamy z pudełka, uruchamiamy i już śmiga. No nie wiem, czy jestem w stanie coś więcej ci tu powiedzieć, bo tak jak mówię, on pewnie ma czujnik temperatury swój. Jest zimniutki, jest zimniutki, 600 W robi, nic, zero. Zero jakiegoś stresu. Dobrze świadczy o chłodzeniu, wiesz, dobrze odprowadzają te radiatory. Muszą dobrze to odprowadzać. Obudowa cała jest radiatorem przecież. Kilogram, półtora waży. O, kilo jak cukier, półtora. 104, 550 W. Tararara. 37 stopni. 9 amper.
Dobra, tyle. Wyłączam to, bo nie ma sensu dalej, powiedzmy, się bawić. Ale wiesz, co ci powiem? Skorzystam jeszcze z sytuacji, że mam przepięte panele na niższy zakres. Robimy przerzutkę. Sam sterownik jest fajny, jest prosty. 6 mm kwadrat, kable solarne, przewody tutaj tak powiedzmy na styk weszły. Jeżeli nie potrzebujesz zbierać informacji, weź Easana, zdaje się być porządniejszy jednak. Jeżeli przydadzą ci się informacje, szukasz czegoś taniego, ale prostego, myślę, że w to możesz pójść. Easanów też jest bardzo dużo tej wersji. Podobno ten ma troszeczkę inne wnętrzności, wiesz, względem tamtych, tego PowerMR na przykład, czy Easana w tej wersji, ten jest pozmieniany. Nie potwierdzę tego, tylko mi to po prostu przekazał, mówił. Pozytywnie go odbieram. Czy ja ci go mogę polecić? Myślę, że tak. No ja go pozytywnie odbieram. Nawet termowizji nie uruchamiam, bo po prostu jest zimny. No, jest zimny. 550 W leci non-stop i jest zimniutki. Wentylator stoi w miejscu. Komunikacja cały czas działa, Wi-Fi cały czas chodzi, także muszę jeszcze tego kolegę wypakować, jeszcze go przetestujemy. Póki mam panele na 120 V, powiedzmy, jesteśmy w jego zakresie. A nie, nie jesteśmy. Nie jesteśmy, bo to jest 90 V. A dokładniej, kolego, MPPT Voltage Range 70-100 V. No ja mam 120 parę z paneli. Nie, nie, dobra, nie przypinam. Szkoda, kurczę, bo chciałem go wrzucić właśnie do systemu, pokazać ci, jak działa, jak będzie niwelował ten pobór w domu. No trudno. Nie idę. Drugi raz tam nie wchodzę, na pewno. No i widzisz, no nie zawsze idzie po człowieka myśli. No chciałem ci jeszcze pokazać tamten, powiedzmy, inwerter, jak pracuje właśnie. A jeszcze na panelach mam takie zabezpieczenie, wiesz, na tych złączkach MC4. Nawet sobie nie wziąłem tego klucza, żebym mógł je odblokować, bo byłem tam drugi raz z myślą, żeby jeszcze je przepiąć. Jednak dwa panele tylko puścić i pokazać ci, jak to działa. A mógłby być taki motyw, że nawet dwa panele by, powiedzmy, przekraczały te 90 V. By 92, 93 by robiły. No trudno, trudno. Może kiedy indziej będzie mi dane. Wracamy do tematu sterownika. Aha, właśnie, najważniejsze. Chciałem nowego patrona przywitać. Makiwi TV. Dzień dobry, dzień dobry. Nowy patron na YouTubie. Już mam 5 patronów. Makiwi to Golda wziął za 15 zł. Na bogato. <laughs> Dzień dobry.
I wracając do naszego sterownika, powiem Ci tak, dla mnie pozytywne odczucia, jeżeli o niego chodzi. Natomiast czy ten EASUN, czy ten poprzedni, co miałem, też pożyczony od chłopaka, który właśnie mi ten dał, sprawiają wrażenie poważniejszych, tak? Takich, kurczę, no nie wiem, na dłuższą metę, że mogę z nich korzystać. Ten to jak standardowy, zwykły taki zasilacz przetwornica do dolnego progu, o, tak ci powiem, dolnego progu. Nie wiem nawet, ile kosztuje taki, muszę zaraz zobaczyć, ale szczerze to na 250-300 zł bym go wyceniał. Jeżeli tamte są po 450 czy tam 550, no to ten 300 powinien kosztować. No duża zaleta ta komunikacja, tak? Duża zaleta ta komunikacja, ten moduł ESP. Dla kogoś, kto nie ma pojęcia, no to kupuje na gotowo. Kupujesz, podpinasz i wio, korzystasz od razu. Śmiga, działa, nic się nie przejmujesz. Natomiast jeżeli ktoś ma pojęcie, to taki datalogger sobie sam zrobi i nie jest to dla niego żaden problem, jest to godzina zabawy, koszta tam 20 zł. Ale fajne, polecam go, na pewno Ci polecam. Z uwagi na to, że tak jak mówię, 500-700 W produkcji było i nawet nie uruchomił wentylatora, dotykałem go, calusieńki zimny był, nawet termowizji uznałem, że nie będę włączać, bo po co, tam się nic nie dzieje. Te 700 W dla niego to był pikuś. No to jest 60, nie? Także powiedzmy duże MOSFETy wytrzymują to, a robił 10 amper tam pikuś. Także fajny, fajny, do 300 zł fajny, powyżej 300 zł to wolałbym już tego Asana czy tego drugiego. Nie mam nawet pomysłu, co mógłbym Ci więcej powiedzieć o tym, bo to takie proste, zwykłe zasilacz. Czekam, czekam na te paczuszki, nie umiem się doczekać. Naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje, ale ostatnio wszystkie moje zamówienia utknęły po kolei. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Na razie.
No i dobra, kierowniku, to będzie tyle na dzisiaj. Jak widzisz, produkcja dalej trwa. Jeżeli materiał Ci się podobał, oczywiście możesz zostawić lajka pod wideo. Natomiast jeśli masz ochotę, w opisie filmu zamieszczam link, gdzie możesz postawić mi wirtualną kawę. Czyli w przyszłym materiale będę mógł wypić kawkę razem z Tobą. Jest to fajne, takie powiedzmy drobne wsparcie dla mnie. Ale jednocześnie nie czuję się sam, tak? Przy każdym odcinku piję kawkę z kimś. Natomiast każdą taką wpłatę powyżej 30 zł umieszczam tutaj. Każdego wpłacającego powyżej 30 zł umieszczam na mojej obudowie Live po 4. Dzięki tym wpłatom, dzięki takim drobnym powiedzmy wsparciom, kupiłem tą obudowę, tak sobie teraz stoi. No i spokoj, jesteście wy.